Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Łowcy Skarbów. T czterdzieści dziewięć, o którym będzie mowa w dzisiejszym odcinku, to taki mały, śmieszny lajcik z wielgachną lufą. Lufa nie jest o tyle długa, ani jakaś taka strasznie potężna, natomiast ma potężny kaliber. I cóż, wprowadzili nam, jak to nazywają, K W dwa z tym, że z niesamowitą mobilnością. Sponsorem tej bitwy, osobą, która rozegrała tą bitwę, jest kolega Creative siedem osiem dziewięć. Cześć.
No witaj.
A powiedz mi tak, T czterdzieści dziewięć, o, jedziesz w jedno miejsce, na które cię nie, nie podejrzewałem, ze względu na to, że ten pojazd nie posiada w ogóle żadnego pancerza i raczej, powiedzmy sobie szczerze, jedzie się nim raczej tylko spotować, natomiast ty, ty pojechałeś bardzo odważnie.
No zazwyczaj na tej mapie właśnie, to taka bardziej kamperska mapa, staram się tutaj właśnie lightem jeździć, podspotować coś, bo widzę, że mam osłonę po prawej stronie na górce, tam plutonowy pojechał, to myślałem, może coś się uda tu wyspocić, nie? Jak na razie, jak widzisz, <laughs> idzie dobrze, nie?
Mhm. trzynaście dziewięćdziesiąt już spadło, tylko dwieście trzydzieści dwa H P ci zabrał. Natomiast ty masz po spocie już trochę, więc dzięki temu spokojnie można, możesz robić coś dalej. Rzeczywiście, ja ci powiem tak, mapa jest koszmarna. Na chwilę obecną jest to chyba jedna z bardziej właśnie kamperskich map, ze względu na to, że no cóż, jak staniemy i roz-, drużyny się rozłożą po przeciwnych stronach, jeżeli nie ma art, to tak naprawdę tylko ktoś, kto pierwszy się odważy pojechać do przodu, ewentualnie dysponuje twardszymi czołgami, jest w stanie cokolwiek na tej mapie zrobić.
No taka prawda, albo któraś strona przepchnie, albo jest naprawdę dobry spotter i wtedy można coś tam walczyć, a tak to jest po prostu kampa, strzelanina, często remisy się kończą na tej mapie, nie? To zdarza się często.
Nie lubię, nie lubię strasznie tej mapy, ponieważ rzeczywiście no, ciężko jest tutaj cokolwiek zrobić takiego sensownego. Właśnie tak jak ty pojechałeś tutaj do przodu, to jest fajna miejscówka, ale jest jedno ale. Jeżeli drużyna nie da ci wsparcia od tyłu, to nie masz żadnych szans, żeby tam przeżyć zbyt długo, nie?
No właśnie o to chodzi, no. Jak, jak jedziesz tutaj i widzisz, że tam na tej górce naszej nie ma żadnych czołgów, to to jest już przegrana miejscówka, no.
Mhm.
Po prostu cię kasują i tyle.
Wyjedzie na ciebie ktoś i po prostu skasuje cię i rzeczywiście i, i na tym się skończy.
No, a, a tutaj jak widziałeś, no, Critical Hit trzynaście siedemdziesiąt pięć.
Critical hit, no niestety trzy. Wiesz co, ja nie wiem, co się dzieje ostatnio z trzynaście siedemdziesiąt pięć, ale nawet z dużych e, kalibrów w niego się strzela i rzeczywiście dinguje, tak samo jak dziewięćdziesiąt, więc e, coś, coś się podziało dziś, ostatnio.
No, taka prawda, no, jakaś de-, delikatna magia, ale jak widzisz, już mam trzysta sześćdziesiąt H P, no trochę nie obijają tutaj, no.
Aha.
Już sobie myślałem, że dobra, zaraz dostanę strzała od Isa ósmego albo od kogoś i będzie do widzenia, nie? <laughs> Ale jak...
Tamta esetka się strasznie na was czai. Ogólnie,
No, ona się cały czas czai.
ogólnie wyrzut na dziesiątki to jest taka, no powiedzmy sobie szczerze, nie za ciekawa opcja, jeżeli chodzi o T czterdzieści dziewięć.
No. Sporo tedeków je-, jeszcze mocnych.
Ale też i T D K, którego uwielbiasz, nie?
No, on też będzie brał udział tutaj w pewnej akcji. <laughs>
Znaczy mówię, mówimy tutaj oczywiście o What the fucku, ze względu na to, że e,
No tak, what the fuck, on, on lubi przyjąć. A na przykład ten strzał. Celuje w S T A Critical, no. No, zdarza się, no.
e, czterysta osiemdziesiąt siedem H P mu zabrałeś, także nie jest tak źle.
No, nie jest tak źle, ale poprawię.
Aha, okej.
<laughs> Lekki spoiler.
Okay. Wiesz, okej, w porządku. O, on ci oddał i zostało ci całe sto dwadzieścia.
O, ten strzał był naprawdę. <laughs>
No to mnie trochę zastanowiło ze względu na to, że ja posiadam ten czołg i powiem szczerze, że ta lufa jest tak nieprzewidywalna, potrafi z dziesięciu metrów nie trafić.
No tak, taka prawda, no. Czasami z trzech metrów strzelam, a ten pocisk do góry gdzieś leci, gdzieś nie wiem gdzie nawet, nie wiem.
Aha. Wiesz co, ja ci powiem tak, wszyscy właśnie mówią, że to K W dwa, K W dwa, wszystko jest podobne to na to, ale powiem szczerze, że w moim odczuciu K W dwa ma tą lufę bardziej snajperską. Naprawdę, jeżeli K W dwa przycelujesz, to musi wejść.
No tak jak tutaj, o. Pocisk znika. <laughs>
Magia znikających pocisków w, na, w tym patchu to jest po prostu jakieś przekleństwo.
To prawda. To prawda.
I już tutaj zapowiedziano, że zajmą się właśnie tymi znikającymi pociskami, bo ja rozumiem, gdzieś tam strzelamy gdzieś w ziemię albo coś w tym stylu, natomiast właśnie taki strzał, gdzie ten pocisk nie wiadomo gdzie leci, nie ma, po prostu nie ma. Wcięło go i tyle.
No i to, i to, i to się zdarza notorycznie, no i chce się wykręcić ten dobry wynik i zawsze te dwa, trzy strzały w bitwie, zdarza się to, no nie ma, nie ma tych strzałów.
Mhm.
Przelatuje przez, po, przez pojazd. Direct hit, pocisk znika, i tyle, no.
Albo nawet, wiesz co, nawet nie kwestia przelatywania przez pojazd, tylko czasem jest tak, że e, po prostu, wiesz, nawet ten po- nie leci, albo nie widać w ogóle, żeby gdzieśkolwiek poleciał. Ja, tak już mi się wiele razy.
No tak, albo tekstura, albo tekstura go zjada. Coś w tym stylu, no.
A już z teksturami ostatnio to też jest takie, że wiesz, wyjeżdżam na El Halufie i też nagle się okazuje, że w danym miejscu jest teksturka wystająca o nie wiadomo ile i nie mogę nic zrobić. No i też się zastanawiam, kurde, jak się wysunę trochę bardziej, to od nich dostanę.
No, taka prawda, <laughs> no.
Natomiast <laughs> Ale no co?
Ale niby namierzasz ten czołg, on się podświetla na czerwono, a walisz w teksturę. No to jest przegięcie, no.
A.
To jest delikatne przegięcie.
No dobra, sześć do czterech. Z podświetlenia w teorii masz tysiąc pięćset, dwa tysiące damage'u.
Mhm.
Oj, jest fajny cel, czyli Batchat, chociaż tutaj też jest
Mam go.
osiemset dwadzieścia jeden.
No, <laughs> zastanie w miejscu się płaci, no.
Dokładnie. W tym momencie prze...
Ale, ale byłem podświetlony, wiedział, co jest grane, nie?
Aha. W tym momencie przełączyłeś na pocisk kumulacyjny.
A tak, na kumulacyjny się przełączyłem i w ogóle zapomniałem trochę się, bo chciałem tutaj wyjechać w dupeczkę i niestety stało się jak się stało. <laughs>
Ten kumulak sto pięćdziesiąt jeden penetracji ma, ale nie, sto pięćdziesiąt dwa, ale powiedzmy sobie szczerze, hmm, no na, na dziesiątkach to on tak się średnio sprawdza, nie?
Mhm. No. Nie, to znaczy się w tył, centralny direct w tył z samego bliska wchodzi.
Mhm.
To nie powiem wchodzi, ale no, jak widzisz, no, z boku niestety I S ósmy był jednak za twardy, albo poszło w gąski. No, więc już kumulacyjne tutaj nie będą raczej odgrywać żadnej roli w tej bitwie.
Takie oklepywanie teraz dwieście osiemdziesiąt jeden H P w, jak, pancera, jak pancera S sto, to, no to jest, no, powiedzmy sobie szczerze, do niego nawet może wejść za zero ze względu na te wszystkie ekrany kum-, przeciwkumulacyjne.
Tak, tak. Ja, ja, ja rozumiem, ale niejednokrotnie udało mi się sklepać jak panzera do zera na jakiejś kamperskiej mapie. Po trzysta, po dwieście, po sto i, i go doję. <laughs>
Aha.
Podobnie może być tutaj. Parę blindów oczywiście będzie, no.
A nie boisz się nigdy, że ci braknie pocisków?
No.
A nie, no w sumie...
No jakoś tak ob obliczałem, mniej więcej patrzyłem, co się dzieje. Patrzyłem, że jeszcze mam siedem tych goldowych, które tak naprawdę, no, mam czasami wrażenie, że te zwykłe zabierają więcej damage'u niż te goldowe, no.
No właśnie miałem się o to pytać, ponieważ ja też mam jakieś te goldowe pociski, natomiast nie używam ich w ogóle, ze względu na to, że no jakoś tak no, nie mam przekonania do tego, żeby strasznie jakoś używać tego golda, bo tym bardziej, że standardowe pociski mają siedemdziesiąt sześć penetracji, no ładnie, osiemset dziewięćdziesiąt pięć.
No, no, no i ofiara <laughs> została ukarana niestety, no. Tak musiało się skończyć to.
Chociaż, chociaż no tutaj też czasem się pojawiają w, przy strzelaniu w takie miękkie pojazdy damage po ponad tysiąc, prawie tysiąc sto, nie?
No to zdecydowanie, no.
Więc to, to już wtedy, to już wtedy bardziej się Micha cieszy.
Taki największy strzał, taki największy strzał, taki direct to A M X trzynaście dziewięćdziesiąt na hita, T czterdzieści dziewięć na hita, po tysiąc sto, no. Chyba za więcej mi się nie udało strzelić.
Aha.
Oczywiście miałem z podpałką strzał za dwa tysiące, nie? No to, ale to z podpałką.
Ale to musiałeś kogoś trafić w tył i bez gaśnicy, bez niczego, więc...
I tak, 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 tak. I to dychę, nie wiem co to było. F V dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy, coś takiego. Cały po prostu na hita się spalił. Ale wiadomo, to był taki gracz, że on mógł się spalić, bo był czerwony jak krew i <laughs> bez gaśnicy, bez niczego. R N G mi sprzyjało i do widzenia. <laughs>
Masz cztery tysiące sto czterdzieści damage'u. W dalszym ciągu tak naprawdę nie ruszasz się z tego, z tej miejscówki, bo też i nie ma za bardzo po co, nie?
No, powoli. No tak, bo... No i, i tak patrzę, że jakbym pojechał, a jeszcze jest F V w ogóle tam schowany. Są artylerie, jedna z, ten z P M H C jest koleś, no to wiadomo, co się może stać, no. Jeden wyjazd, a jeden za dużo. A H P mi na to nie pozwala, no przez całą bitwę oklep zebrałem na początku i później starałem się tak z dystansu z nimi grać, no.
No, no do... Nie masz czegoś takiego, takiego, że jak dostaniesz oklep na samym początku, to później grasz, wychodzi bitwa znacznie lepiej.
Tak, lepiej mi się, lepiej mi się, o, a tu lepiej mi się o wiele gra, a tutaj jedzie F V, no i wiem, że nie miałem czasu na skupianie, bo jak pancer na mnie był odwrócony i myślę,
<laughs> Ale mimo wszystko na nieskupionym celowniku i tak czterysta dwa H P w bok F V to nie jest źle.
no, coś. Ale tutaj teraz F V oczywiście popisze się doskonałym kamuflażem. I oczywiście nie widzę go.
Aha. E, jakie ty masz tutaj moduły? Bo zwykle się stosuje moduły pod tytułem e, dwieście siedemdziesiąt siedem, maksymalne, maksymalnie, maksymalne możliwości do strzelania, ze względu na to, że czas celowania tutaj to jest trzy i sześć dziesiątych sekundy, to już jest straszne.
Typo... No. Mhm. No. No ja rozumiem, to jest chyba jak artyleria taka malutka na kółkach. No. A moduły tutaj dosyłacz, wentylacja i skupiacz. Nie stabilizator, skupiacz.
Mhm. Tutaj stabiliza-, stabilizator jest?
Taki...
Jest chyba.
Mhm. A jest, jest. Ale typowo takie no bojowe moduły, żadnych optyk, no. To, to bardziej taki mój, mój fan, tak tylko co on wszedł w tydzień czasu, go zrobiłem od Czafiego i po prostu sobie nim tam trzepię, no.
Nie da się na niego założyć, bo powiem...
Zawsze dwie, trzy bitwy dziennie staram się mi tam klepnąć, no. No i Jadwiga, teraz została sama Jadwiga.
No sto siedemdziesiąt sześć. Ja powiem tak, że to i tak miałeś dużo szczęścia, ponieważ ona tam gdzieś w okolicy lufy to może przyjmować za zero, więc...
No właśnie, a czasami tam za zero potrafi przyjąć.
A.
No ale strzałów za zero chyba w tą Jadzie nie było, no tak mi się wydaje. Parę blindów będzie wiadomo. Bo myślałem, że ona cały czas tam stoi, no gdzie ona miała się ruszyć. A tak patrzyłem, że już A M X padł. Ten Jagdtiger, no patrząc na niego, to dużo się nie spodziewałem po nim, a tak naprawdę jest jeszcze jedna ogarnięta arta. Ten jak pancer jakby wykończył Jagdtigera, mógł być problem, no po prostu.
No i teraz ci mówię, żebyś pojechał dokopać arcie.
No i, i tak, i tak <laughs> miałem zamiar tam jechać. I, ale po drodze jeszcze zahaczę coś, nie będzie, jeszcze przetrwa trochę ta arta tego.
Powiedz mi jedna, że, jedną rzecz. Pierwsza lufa w T czterdzieści dziewięć jest taka, no, fajna, bo strzela co pięć sekund, potrafi uderzyć za trzysta pięćdziesiąt mniej więcej, ale wiesz to nie, nawet, nawet bez golda, tylko że
Ale gold, gra na goldzie, tylko i wyłącznie. No nie wiem, ale w miękkie czołgi. W miękkie czołgi się zgodzę, ale...
ja nawet w T pięćdziesiąt cztery trafiałem w bok O, i jest jak Panzer S sto wykończony.
No i sobie myślę, strzelę sobie blinda, ale akurat musiało wpaść. <laughs> No już.
Ma-, magia, magia po prostu, to działo jest tak potwornie niecelne.
Tak, no to jest naprawdę. Kupiłem ten czołg od razu. Ja szczerze, na tamtej lówce jedną bitwę może zagrałem, z Free Expa od razu trzasnąłem i się tam nie czaiłem, nie?
Mhm. Mhm.
Ale tutaj oczywiście będzie dobre camo arty.
A ile masz bitew na nim w ogóle rozegranych?
Oczywiście, no już teraz siedemset.
Aha. No to faktycznie taki fun tank rzeczywiście, bo...
No taki typowy fantank. Już Heavika mam, wcale nie ekspiłem pod Heavika. A tutaj oczywiście...
A jeszcze z podpałą!
Ale i zostało mu te trzydzieści pięć hapsów. <laughs> Niestety, ale tu już...
I teraz jest problem, on, on strzelił dużo, w-, a nie, dobra.
No tak.
Został wykończony, bo, bo to jest tak, no masz prawie dziewiętnaście sekund czas przeładowania, no, a on, y, też przeładowuje w miarę szybko, strzeliłeś dużo później aniżeli on, no też mogło być różnie, nie?
Ale nie wiem, ta arta, no nie gram artyleriami, więc nie wiem dokładnie ile ładuje, ale byłem na, na kozaka sobie stałem, myślałem, a dobra, <laughs> niech, niech mnie wykończy. <laughs> Ale ta podpałka, no trzydzieści pięć H P. Nie opłacało się chyba gaśnicy używać. <laughs> Taka prawda, no.
No wiesz co, znaczy wiesz, no gaśnica tak naprawdę, e, a ta automatyczna gaśnica, e, daje nie tylko tyle, że się zgasimy, ale po prostu właśnie rzadziej się podpalamy, to jest najba-, najważniejsze.
Ale... Mhm. Mhm. Ale no chroni jeszcze tam przed pożarem.
Oh, Bitwa na totalnie kamperskiej mapie, na rzeczywiście mapie, która nie sprzyja do tego, żeby jakoś szybko pojechać. Ja nie wiem, czy C W, jeżeli ktoś gra na tej mapie, czy jest jakaś szansa, żeby właśnie polecieć i zrobić jakiegoś szybkiego rusha, bo sobie powiem szczerze, nie wyobrażam za bardzo. Bo takie szybkie rushe mogą się właśnie kończyć bardzo, bardzo źle. Natomiast jak widać, ty tutaj zrobiłeś M-kę. Jestem bardzo ciekawy, ile miałeś z podświetlenia, zaraz zobaczymy. Duży, i tylko duży kaliber, nic poza tym.
No tylko duży kaliber niestety, no fragów tak trochę pozabierali.
Ale, no dokładnie, fragi ci pozabierali, bo miałbyś jeszcze dużo więcej fragów, dużo więcej jakichś medali, zdobyczy. Natomiast tutaj rzeczywiście zdobyłeś tylko cztery, e, fragi, ale za to pięć tysięcy siedemset czternaście damage'u. Ja powiem szczerze, jak już zrobiłem tam cztery tysiące damage'u na, na T czterdzieści dziewięć, to już stwierdziłem, nie, cztery i pół chyba, to stwierdziłem, że to już jest naprawdę sporo, rzeczywiście że trzeba się ostrzelać z tym właśnie bardzo niecelnym działem. No ale cóż, Exp tysiąc siedemset siedemdziesiąt osiem, całkiem przyzwoicie. Aha, <clears throat> będąc na dziesiątkach, e, zrobiłeś najlepszy damage. Tak z ciekawości właśnie E pięć tysiąc sześćset, Object, Object sto czterdzieści tysiąc pięćset, jak Panzer, e, S sto tysiąc pięćset.
No właśnie tak.
E, tutaj jeszcze zostały tylko arty, także no powiedzmy sobie szczerze, zdeklasowałeś się wszystkich siódemką.
No niestety, niestety ósemką.
<laughs> A, ósemką, przepraszam, pomyłka.
Niestety, no mus-, widziałem, że już chłopakom nie idzie.
Kolorki były jakie były, no i jakoś bitwa podeszła, no dało się przykampić, no na spokojnie. Kamuflaż ma ten czołg, jakiś tam ma, niby to działo jest strasznym trolem, ale czasami ze stu metrów strzela, mnie nie widzą, nie? Tak jak było tutaj w tej bitwie, było parę takich strzałów, że w ogóle bez spota, no musi podejść po prostu bitwa i R N G musi sprzyjać.
No właśnie chyba to, o to najbardziej chodzi, nie? Bo tak naprawdę w jednej bitwie właśnie tak jak powiedziałeś na samym wcześniej, że jedziesz z trzech metrów, potrafisz nie trafić, bo rzeczywiście poleci ten pocisk zupełnie inaczej.
No taka prawda, no to, to działo jest tak nieprzewidywalne, że no, żaden strzał nie jest pewien tak naprawdę, no jest fart po prostu.
A powiedz mi, a powie, no, powiedz mi jedną rzecz, bo tam w pewnym momencie zrobiłeś w ten sposób, że tego trzynaście siedemdziesiąt pięć zaznaczyłeś jak na autoaimie i strzeliłeś taki strzał, który był nie do końca właśnie skupiony. Czy właśnie zaświet-, zaznaczenie autoaimem daje dodatkowo jeszcze coś do tego działa, bo właśnie słyszałem opinię na ten temat, że lepiej właśnie jest włączyć autoaima i wtedy jest jakby celniejsze.
No, ja tak szczerze często akurat na tym pojeździe korzystam z auto-aima, tak jak objeżdżam jakiś czołg bądź coś w tym stylu i zrobiłem sobie tam perki, strzał z biodra, gładka jazda, wszystko tak jakby najbardziej podkręcić tę celność. Nie wiem jak tam jest w praktyce, czy te perki tak naprawdę na to wpływają, czy to po prostu te R N G, ale no tak jakoś pod to go podkręcam i czasami na auto-aimie skupię, nawet tak jak tutaj było w S T, w S T A, czy tam, co to był za czołg? Yy, S T A jeden, właśnie.
S T jeden, no.
I nieraz mi się taki strzał zdarza, wyjeżdża R U na przykład, a ja go z połowy mapy trzask, jeb, za tysiąc. No i jakoś tak to, <laughs> jakoś tak to wychodzi, no.
<laughs>
A później tylko wiązanka na czacie leci, tam polisz coś tam, no wiadomo, no.
Mną, za...
<laughs> Strzał za tysiąc w pierwszej minucie bitwy nie jest przyjemną rzeczą.
Mną zatrzęsło bardzo, jak dostałem, będąc pięćdziesiąt B, dostałem za dziewięćset pięćdziesiąt właśnie od T czterdzieści dziewięć i po prostu, w... no cóż, też tak bywa. tysiąc siedemset czternaście damage'u, z czego z odległości co najmniej trzysta metrów dwa tysiące sześćset czterdzieści trzy, czyli rzeczywiście snaj-, super snajper z tego, z tego pojazdu. Dodatkowo jeszcze mm, tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć podświetlenia, tylko właśnie patrzyłem, ile masz tego podświetlenia. Nie masz kto wie ile, myślałem, że będzie znacznie więcej, no ale nie strzelali za bardzo.
No, tak naprawdę tylko ten A M X i coś esetka chyba tam była uszczknięta, a tak naprawdę no sam korzystałem z podświetlenia.
Dokładnie, ponieważ wiesz, jak widać było zresztą po wynikach, to prawdę powiedziawszy reszta drużyny nie strzelała. Gdyby, gdybyś ty nie strzelał, no to oni by sobie tam nie bardzo poradzili.
No, gdybym tam nie pojechał w to miejsce, to ta bitwa by się bardzo szybko skończyła, no takie mam wrażenie.
Mhm. dwadzieścia osiem tysięcy jeszcze zarobione i exp dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt siedem, całkiem przyzwoity exp jak na na ten pojazd. Tym bardziej, że tak powiedziałem, biłeś mocniejsze pojazdy, zniszczyłeś jedną dziesiątkę, tutaj masz drugą dziesiątkę i T czterdzieści dziewięć, czyli dwie dziesiątki zniszczyłeś. Powinieneś dostać jeszcze medal Orlika, ale to trochę dziwne, że ci go nie zaliczyło. Chyba że za...
No tu, tu jakaś dziwna sprawa właśnie z tym medalem było. Nie wiem, że temu, że ten jak panzer na blindzie poszedł, to nie rozumiem <laughs> trochę sytuacji.
Też właśnie, właśnie nie wiem, o co chodziło.
No.
No dobra, fajna bitwa, pokazująca, że rzeczywiście, że ten pojazd, pomimo tego, że zero sześć celności ma to działo, potrafi czasem zaskoczyć i rzeczywiście nawet z daleka można nim strzelać. Oczywiście nie można tego powiedzieć, że za każdym razem takie coś będzie, ponieważ w następnej bitwie gwarantuję, że w tej bitwie wchodziło, a gwarantuję, że w następnej bitwie nie będzie nic wchodzić, bo wtedy będziesz strzelał właśnie z pięćdziesięciu metrów i nic nie trafisz.
No. <laughs> I bo... No i może, być może i tak było. Pamiętam, że no chyba kolejna bitwa taka była, że dwie penetracje miałem akurat takie dobre, po dziewięćset w Leoparda, w T pięć cztery jeden, a później zdjęcie i już później w ogóle nie szło, nie? Tak staczałem się z góreczki w dół, w dół.
No dokładnie.
No taki to jest czołg, no. Najlepiej z nim zagrać z dwie dobre bitwy i odpuścić. Na jeden dzień odpuścić, sobie czymś innym pograć, nie?
Dokładnie. Granie, granie nim non-stop właśnie powoduje to, że, że po piątej bitwie już wyjedziemy z bitwy prawdopodobnie chyba z zerowym dorobkiem i wtedy nic nie można zrobić.
Tak, akurat wtedy się zacieszyłem po tej bitwie, patrzę W N osiem, dwadzieścia tysięcy z kawałkiem, aha, myślę, już na dzisiaj norma zrobiona.
<laughs> No właśnie, bo to też, bo to też chodziło.
<laughs> Tak jakby, tak jakbym poleciał pięć bitew innymi czołgami.
W tej bitwie właśnie było ponad dwadzieścia tysięcy W N osiem. Jeżeli byśmy mieli powtór-, pokazaną powtórkę na Quickie Baby, no to rzeczywiście byłoby pokazane, jak fantastyczny wynik to byłby. Dobra, chcesz kogoś pozdrowić, tak na szybko, już kończąc?
A tak na szybko, pozdrawiam cały klan P S Q D X i to chyba wszystko.
Dobrze. Pozdrawiamy w takim razie, a wam mówię do usłyszenia. Trzymajcie się, hej!